Siemaneczko, cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy 20 czerwca po godzinie 15 i dziś jestem u Piotrka.
Siemano.
Jak widzicie, już się tam przy drzewie rozciągnęli.
No i ja, Sławek, no co zapomniesz o mnie?
O tobie to ja tam już nie wspominam, bo ty to jesteś co chwilę na tym kanale. Dzisiaj prezentacja krótko, nie krótko, jeszcze jest młoda.
Siema.
No, siema, siemano internety. I prezentacja krótka Ursusa 902. Może by tu powiedzieć 912 albo C385, ale no jednak 902, tak padł wybór, taki nabytek, świeżo po remoncie wizualnym, jak możecie zauważyć. Tutaj Piotrek miał taki pomysł. Chciał...
Farby nie szczędził.
Tak, farby nie szczędził, mówił, że w cyrku podobne. <laughs> To też taki chciał mieć. No. No i co? Krótkie omówienie. Panowie, bo ciągnik został niedaleko tutaj od nas kupiony.
Czyli od nas, od szwagra niedaleko.
O dobra, o czagra, pomyłeczka.
No.
No.
Ja go przeprowadził. No.
Jakoś dojechał o własnych siłach.
Dojechał, ale miał problem z pompą paliwową, ponieważ wchodził na obroty i zmniejszał te same obroty, nie ruszając dźwigni gazu, no nie?
Tak, w dodatku, co brat wspominał, osoby, które sprzedawały ten ciągnik, nas znały.
Ponoć tak, z internetu.
No, to widzicie, jesteśmy popularni tutaj.
No także pozdrawiam, pozdrawiam.
Może akurat będą oglądać swój własny ciągnik.
Będę oglądać swój
No nie?
Zobaczą akurat, jak się zmienił.
były ciągnik.
No.
Tak.
No i co my tu mamy? Rocznik Sławuś.
1981, czyli starszy ode mnie.
Starszy od ciebie.
Tak. No i co? I Jareczek zrobił pompę.
No, nasz typowy mechanik.
Nasz mechanik od wszystkiego. Teraz gra i buczy. Szwagier jest zadowolony. Szwagierka jeszcze bardziej, bo mówi, że konkurencję zakosili tutaj.
Tak jest. Maszyna chodzi.
Tak, konkurencji miękną rury.
No, te wszystkie 60 wszystkie zakosili. <laughs> Oni jedyni na wsi mają 902, więc jadą teraz rwali tutaj glinę i rędzinę. No będzie huczało.
Ta największa gospodarka. Sławek wiedział, gdzie się żenić.
Tak jest. Tak jest.
<laughs> No to chodźcie, zobaczcie. Obejdziemy dookoła. Krótko.
Tak się mordka prezentuje. LEDy założone. Były czy sam zakładałeś?
Sam, sam.
Sam, kurde, widać. Chłopa jako mechanik pracuje, no to kurde, nie szczędzi grosza, nie szczędzi sił, żeby ten ciągnik wyglądał, żeby to chodziło.
No nie?
No tak, to na internecie jest, ciągnik ma wyglądać, to wygląda, pomalował, ciągnik ma świecić, no to świeci, LEDy są.
Tak.
Tak też jest, no. Zaczep masz już nowszy jakiś?
Nie, to zawsze już od 60.
Ten dolny?
Dolny.
<laughs> No.
No i wystarczy.
Kurde.
Wystarczy.
A nie było?
Nie było.
No.
Czy był, ale chyba połowiczny, no nie?
Ale się zbył.
No, nieoryginalny było.
Nie oryginalny.
Mhm.
Na sztukę był.
Na sztukę zrobiony.
Mhm. Taki, żeby ino był.
No. No i cóż, sprzęt widzę fajnie odmalowany. LEDy są, jeszcze z tyłu mają też być. Cóż więcej chcieć. Ciągnik zapala, jeździ, skręca i hamuje, a to przede wszystkim to jest najważniejsze chyba, no nie?
Tak jest.
Tak.
No.
Nie oglądałeś wcześniej nic, żadnego innego?
Nie, to był ten jedyny ciągnik, co my pojechali oglądać.
Tu na okolice.
No.
Tak, był blisko.
Mm.
No.
Nie trzeba było nigdzie. Ciekawi mnie, co to jest.
To jest ten, od hamulców.
Znaczy, od hamulców my tak nie mieliśmy w 80.
Ale za to, że tak mamy.
Mhm.
No. Hamulce są widać na dotyk zrobione, bo chodzą jak, nie wiem, odciągi nowego typu.
Tak jest.
No.
Właśnie.
No, cóż tu więcej powiedzieć, no. Trzeba kupić pługi, jechać w pole i orać.
<laughs>
No. Ewa chciała się coś powiedzieć jeszcze na ten temat?
Nie.
Nic nie chcesz?
Nic nie chcesz?
A nie pamiętasz, że to miało być wymianę ty za ten ciągnik?
No wiesz co?
Taki starszy pan o kulach, <laughs> że jakby ten ciągnik był jego, to może by była dobra wymiana. <laughs> No. I cóż więcej chcieć.
Cóż więcej chcieć, ciągnik już ma swoje lata przecież. Te ciągniki są znane i dość popularne. Ja tak samo jak i Zetory, bo to jedna klepadło.
Także Ewa, zapalaj.
No. No właśnie. Pal maszynę.
Nie?
Co, nie poliłaś nigdy?
Nie.
No to nauczę się. Chodź do kabiny. Chodź na polisz przecie. Jak nie jest na biegu, to odpalaj go.
Nie, no chodź, nie.
Skakuj!
Chodź.
No.
Nie.
No chodź, nie baj się.
No wchodź, niech zapala. Nie bądź do gadania.
Wybijaj z biegu?
No już i wybiję.
No.
O, jest. Kluczyk.
Kluczyk.
Nie, nie, wciśnij go.
Tak?
No.
Tak, wciśnij go.
Czekaj.
Światła wyłącz, bo się świecą.
Dobra, jest wciśnięty, gazu.
No, no.
I dodaj gazu nogą na całego i naciśnij ten przycisk czarny.
Trochę winkli mam.
Ten?
Tak.
Magiczny.
Jeszcze trzymaj to.
<laughs> Trzymaj, cały czas musisz. To nie samochód.
Powiem ci, kiedy puścić.
No.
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 Dobra. O.
Eee, kurde. Patrz to. O, dawaj, depnij mu. Bo pół baku paliwa. <laughs> Kurde.
O. No i tak jest, dziewczyna zadowolona. <laughs> Kurde. Ona tam chce zostać, czy co?
Tak, mówi, że będzie jechać sobą.
Tak, wszystkie dziury kurwa wyklepiemy.
No nie?
No.
Wygazuj mu i puść go, no. No widzisz.
Tak. Niech ludzie na wsi widzą, coś kupił.
No nie?
Idealna kandydatka na gospodarkę.
Sucho chłopa.
Nie żadne tam LGBT i te sprawy, tylko chłopak.
Porządnego chłopa. No. A nie. Ciekawe, czy będzie umiała go teraz zgasić.
Gaś go.
<laughs>
Fajka do ciebie. No
Chciałem mu jeszcze przygazówę zrobić.
A ja, a to wbiła biegi w Audi.
No. <laughs> Teraz mi powiedz, czemu akurat Ursus C385?
Czy 902?
Dlaczego taką... A gdzie 902, co ja mówię? Mi się non stop myli z naszą 80. No.
Dlaczego? Jakby wam powiedzieć?
Jakby mam powiedzieć? O!
Mów po chłopsku.
No.
Mów po chłopsku.
Po chłopsku.
Po naszemu.
No.
No bo ponieważ mieliśmy remontować 60, ale stwierdziliśmy, że nie ma sensu remontować. I dlatego myśmy zakupili oto Ursusa 902.
No.
No.
A skąd wiesz, że on też nie będzie musiał wymagać remontu?
I jakie...
No tego pewności nie ma.
<laughs> Widzisz? Ale co większy ciągnik, to większy.
To większy.
No.
Szybciej się obrobi pole, no nie?
No nie.
Większy komfort. Ewa sama stwierdziła, że to nie jest 60, duża kabina, wspomaganie kierownicy. No i się lepiej jeździ po drodze z ciężkimi maszynami i zapiesz pług czteroskibowy i lecisz.
Ten, ktoś napisze w komentarzach, kurde, abyś kupił Fendta albo John Deere'a, no to byłoby co oglądać.
Ale...
Ale że ciągnik już, co stracił swoją epokę kilka lat do tyłu. No.
Tak, ale zapominają oglądający to, że u nas rejon Małopolska to głównie 60 i 30, a duży ciągnik to tylko kupuje naprawdę duże gospodarstwo lub zamożne gospodarstwo. I to wszyscy biorą na...
No co ty chcesz? No przecież wziąłeś się w zamożne gospodarstwo, nie?
Wszyscy...
No.
Duże gospodarstwo, na całej wsi największe.
I to wszyscy... No. A dookoła to co mają? 30 i 60.
No. <laughs> No to co ty chcesz?
To jest mało tych ciągników, nie to co po innych rejonach, że tam średnia gospodarstwa to jest 50 hektarów czy 100.
No.
U nas średnia pola to jest 4 hektary na Małopolskę. Niech się wszyscy to uświadomią. No. I są małe hodowle i dlatego ludzie kupują ciągniki takie, jakie ich stać. O, przede wszystkim.
O. A Piotrka stać.
Piotrek chce...
Tak jest.
Pracował tyle lat, ciężko, jako mechanik samochodowy.
No nie.
Nieraz ludzi oszukał.
Tak. Nie raz.
Nie.
No.
Jeszcze...
Nieraz wymienił stary olej na stary olej.
No nie?
Żeby zaoszczędzić.
A nowy sprzedał.
Tak, albo sobie wlał.
Nie raz ludzie tam wracali, by znowu coś naprawił.
<laughs> Tak.
Być może nawet i to samo. Zwalał na winę, że części są
No nie?
Tak.
lipne, bo chińskie.
Może i samochód umie, ale może i samochód umie naprawić, ale do ciągnika to ma ciężkie łapy.
Tak jest.
No.
Widać po farbie, że grubo nawalił.
Nie, widać to po nim, patrz, roboczo ubrany,
No.
No cały czas pracuje.
kur. Cały czas, no.
Tak jest.
No.
Co tam masz teraz, byczki, ałweczki, co tam jest?
Byczki, jałeczki.
Wszystko jest, a?
No, pół na pół.
O, no to kurde.
Jakieś krumczaki też są, blondynki.
Też to jest.
No. No przecież widać, że jedna siedzi w tym kabinie.
Wszystko, każdy chyba po trochu.
No nie?
<laughs> Ale nie blondynka.
Ewa się zezłościła.
No.
No.
Dobra, panie i panowie, dzisiaj zrobimy taką krótką prezentację gospodarstwa, bo jeszcze jest tak, 60, widzę, że tam rotacyjna,
I
Tak jest.
Władek T25, tak, także coś jeszcze nagramy.
Władek Władysław.
Dlatego cóż, ja wbijam kamerę na głowę, zrobimy krótką przejażdżkę i cóż, do zobaczenia za chwilę.
I...
Zapomniałem. A motor żółw zając jest, czy...
Nie ma. Zająca nie ma.
A, sprzęgło jest długie strasznie.
No.
Nie jest krótkie.
No nie.
No jak, to jest cały czas na zającu?
No, cały czas.
A, czyli nie da się, jest zaspawane.
Zaspawane jest.
O.
Trochę chujowo, co nie?
No. <laughs>
<laughs> Wycieraczka chodzi!
Chodzi?
Chodzi,
O kurwa. Czekaj chwilę. Mi kurwa nie wyjechał. Kurde.
Dobra, nie. Dobrze idzie.
<laughs> Błota od cholery będzie. Maszyna chodzi, kurczę.
No nie?
Wygar jest ostry.
No nie?
Ale młodszy też wieje.
Ej!
Wiatr we włosach jest. No, się tu nawrócimy. Nie zabiją nas?
Może nie.
Kurde. Jak ja dawno nie jeździłem, frajda jest, to zajebista.
Było na dwa razy było?
Na dwa razy się wbija zawsze, Żeby nie skrzypnęło, wiesz?
Jedziesz tam na dół?
No możemy jechać.
No nie. Zobacz, jak na górę idzie.
Za ciężka, bo myślałem, że z góry pójdzie, wiesz?
To nie to 60, co nie?
Nie, bo 60 to ja bym rozpędził.
60 tak samo na luzie jogi.
No.
Zresztą to lucerna zawsze.
O! Teraz wam pokażę, że ciągnik potrafi się rozpędzić do 40 na godzinę. O, i lecimy.
Nie no, ma hamulce.
No właśnie, sprawdzam, czy jest bezpiecznie.
No nie? O kurwa, ale jedzie.
Oż ty kurde. Chodzi.
O, to jest to poprawy.
Dobra, już co? Zamienimy się teraz. Na luz, sprzęgło i drugi wbijać, wiesz? Kurde. Jakie zadowolenie? <laughs> Uciecha?
No nie?
O kurczę, dobra, lecimy oglądać kolejne maszyny. Dobra, pokazujemy wam dalej sprzęt. Mamy tutaj już C355 z silnikiem od 60. Tak samo, ciągnik odświeżony, LEDy, kogut.
No nie?
Kurczę.
Teraz może było widno.
No właśnie.
Taki moryjek z przodu. Widzę, że koguta masz tam niezłego.
Koguta z bizona.
No widzę właśnie, że jest duży, jakiś unikalny.
Nawet mogę go włączyć.
<laughs> Dawaj, włącz go.
To czekaj, włączymy go.
No.
Tylko nie wiem, żeby działał, tak? Już prąd włączymy. I kogut tu.
<laughs> Chodzi, kurde.
I w rogu, no nie?
Ale to bydle ten kogut.
No nie, już jak fajnie w nocy świeci?
Nie dziwię się, jak taki wielki. Ale kabina to była nowa, co nie?
Nowa, nowa.
Tapicerowana, dach też ładny, tapicerowany.
No.
Brakuje tylko głośników i radia, panie.
Tak jest.
Kurczę, można byłoby tu żyć jak w Madrycie.
Zobaczymy, czy zapoli.
O, kurwa. Słychać w garażu jak?
No nie?
Jak cholerka. Ładnie chodzi. Dobra, panie, gaś. I lecimy oglądać dalej.
Oczywiście.
Oczywiście, tak jak tu przykazał AgroMaxxx. Drążek widzę jakiś nowy.
Nowy, nowy. Bo tamten wybił się sam.
Aha. No ale nie wiem, czy było przeguby, chyba że cena nieduża była z tym.
No i no z drążka właśnie nic nie zostało. Bo jak żem jechał na piątce i była dziura, no to wiesz, wybiło mi drążek i zawinęło i go wygięło. O.
<laughs> To ciekawe, jak te koła później się składał. Bo pewnie też Widzę, że pół dwójkę masz.
Ciężko było. Tak jest, to jest pług do Władimirca.
Do Władka.
Do Władka. O, a tu już zostało ramo z walca, to też będzie na odcinku za chwilę.
Ja pierdzielę. A ten, a to są co? To są od Władka, czy od czego tu masz tak?
To od Władka, bo żem zmienił już od 60 te ramiona, bo się wyginały, bo były cienkie, co nie?
Mhm. A Władek miał takie, kurde.
Takie mu właśnie. No, siewnicki do kukurydzy są złożone.
Tu jakiś siewnik widzę.
Tu mam do pół roku, ale nie widać, bo są zasypane grotami.
A to masz tego sprzętu troszeczkę.
No trochę jest.
A to jest cały siewnik normalnie? Tylko trzeba go złożyć, tak?
Tak, szybko się go składa, bo na bolce tylko.
A to normalnie się jeździ co roku?
No, kukurydzę.
Kurwa, mać.
No.
No to mechanizacja jest.
Tak jest.
<laughs> Rozsiewacz oczywiście, plastik, najlepsze jakie mogą być.
Najlepszy. Ale żem śmigło i zmienił, bo mi zardzewiało i ten.
No, to jest tylko, to jest wina, jak się trzeba go trzymać cały czas w garażu, bo jak on trochę na polu postoi czy co, od razu gnije, bo ale kurde, to jest dobre, że jest właśnie plastikowy lejek, no.
To od razu gnie. No.
Tutaj unikatowe sprzęty.
Tak jest. Nawet jest pług piątka pod 60 podorówkowo.
Podorówkę, nie?
No.
Co to koła od 80?
No, założyłem do przyczepki.
<laughs> Ja pierniczę.
<laughs> No.
Masz do niej nacawki? Nie, to jest tak normalnie.
Nie ma. Jeszcze nie zdążyłem zrobić.
A kiper ma? Chodzi?
No. Kiper chodzi.
Kur. A to do zboża może idealno.
No. Wygoda jest nim.
Ale to mnie dziwi. Bo to były te takie rekultywatorki, co to robiło się w ogródkach, co nie?
Tak jest.
To jest coś takiego, ale ty to miałeś, czy to kupiłeś?
To miałem już, to nie?
Mhm.
Do tego jest wszystko. Pług obrotowy, tam leżą sierpy, gryzarka, brony, kultywator. No.
<laughs>
Praktycznie wszystkie maszyny mam do tego sprzęta.
Ja pierniczę.
No, pług podorywkowy i jeszcze jest kombaj do ziemniaków.
Kombaj, Hasia. Tak jest.
Hasia, tak się mówi hasia. No, a właśnie one są całkiem inaczej, bo one mają tu od boku, ten z tyłu cały ten, co się kręci, ten bęben.
No.
Nie wiem, jak się to nazywa. Ten kosz taki.
No.
No. Tak, ale to jak z kosza bierzesz? Tak samo jest jakoś unoszony hydraulicznie, czy?
No, kiper. Kipruje się do góry i...
I na przyczepkę normalnie.
Tak, teraz się stoi, no nie, włączasz ten...
No.
No. Wajchę od kiprowania, no i do góry, no i leci na przyczepkę.
Mhm. Na takiej zasadzie. Dobra, panie, chodźmy do kosiareczki.
Chodźmy.
Jeszcze tutaj mamy brony, widzę jakieś.
A ja...
No to lecimy do kosiarki najpierw. Popadało deszczu, błota jest, trzeba wszystko omijać. Mamy kosiarkę firmy Bielrol. To jest do 60, 1,65 m.
Do 60, tak jest.
Jak tam, zadowolony jak na razie?
Jak na razie jestem zadowolony.
Bębny ci się nie rozpierniczają?
No nie, rędzin nie ma tu akurat to.
No. No i ty zresztą kosisz na dobrych biegach. Nie jak wariot to.
No nie. Nie to co ty, 4, 5.
<laughs> I kurwa, wszystko się trzyma.
<laughs> No.
Zresztą u nas też by się trzymało, ale nas już swoje pokosiło.
Sporo.
Sporo wykoszone. Właśnie tu jest to, że to jest planteka cała, tak jak było u nas, a nie masz tych osłon takich.
No.
Osłony są bardzo dobre. Bo przez plantekę, planteka zaraz ci się gdzieś przedziurawi, jakiś kurde najedziesz na coś i zaraz planteka roztargana.
Tak jest.
Widzę, że tam jakieś ramy jeszcze masz od czegoś.
Tak jest. Z taśmowej przewracarki, tylko tyle zostało.
Taśmowa przewracarka? To jest taka ta taśmówka cała, ta?
Tak, tak. Tylko ta pierwsza jeszcze.
A, tak?
Trzaska czy jaka?
No taki to jeszcze nie słyszałem.
No. No.
Ale zapinanie dziwne, kurwa.
No nie?
Nie no, ramo jeszcze można by je pociąć albo do czegoś dorobić.
No dokładnie.
Zawsze coś by można było z tego wykorzystać. Zawsze coś. Dobra, brony, bo tu już nie ma nic, tam jest bydło z życia wzięte.
Tak jest.
No i ostatnie typowe, zwykłe brony, tak jak u każdego na podstawowej wsi. Zresztą tu jest typowe polskie gospodarstwo, Rusin 60 i oczywiście 80.
No nie, polskie maszyny.
Tak jak zawsze wszystko bez przodka, tak jak się pierwsze gospodarstwa zaczynały.
Tak jest.
No i podstawowe maszyny, bronki, piątki, lekkie. O, widzę, że to leciutkie wszystko.
Leciutkie, podrusina też.
No, podrusinka, żeby inu uciągnął, dał radę. Stopki widzę dorabiane jakieś.
Tak jest.
Żeby coś właśnie było, a nie podkładać inu pustego albo czego innego.
Pustoki.
No. A teraz co? Przechodzimy na szybko tak samo do kolejnej maszyny, czyli Ruska.
Ruska.
Bo on został jako apetyt na koniec, no i tam jeszcze prasa jest, jakieś tam pierdółki, bo on tam chyba stoi tam, gdzie stał, co nie?
Tak. No.
No, to do zobaczenia za chwilę. Mamy tutaj jeszcze kolejne maszyny. To akurat jak zajrzałem. Jakiś kultywator, ale to jest chyba, nie wiem, to jest oryginalny, do 30, do Rusinka taki oryginał chyba.
Tak jest, to był do Rusina.
Taki malutki właśnie, one mają inne zapinania na rapy. Zawsze myślałem, żeby kupić taki za parę groszy, akurat poodzyskiwać rapy to wszystko, a tu się okazuje, że ten, Ale tu całkiem inne mocowania są. Opryskiwacz termit.
Tak.
Wszystko widzę, że trzymasz. Po takim jakimkolwiek zadaszeniu nawet.
Wszystko trzymam. No nie, jakie jest, ale jest.
No. Używasz chociaż?
Ty chcesz zgrabiarki?
No.
Cały czas, w rok w rok. I nawet ty jeszcze używam.
Tego też?
Tyż!
Ale to spełnia swoje ten? Normę? Robi to jako?
Jak jest pokos gruby, to zrobi. Jak jest taki...
Jak jest właśnie gruby, co nie? Bo jak jest cienki, to...
Jak jest... No.
Rzodki jak jest, to jest kurwa męczarnia, jak jest niutkie. A tu masz poznaniaka chyba, tak?
Poznaniak jeszcze.
Czerwony.
Tak jest.
Pług.
Pół Nie, to był pod 60 już, trójka.
Też pod Rusina. Po 60. <laughs> Na takim kole?
No, przedwojennym jeszcze.
Kurwa. Daj ta spokój. Łopsypnik. No i ten ruski rozrzutnik.
No.
Ja cię pierdzielę. Zawsze mnie ciekawiło właśnie, jak te rozrzutniki ruskie wyglądają. Zawsze tylko widziałem. One mają te tylnie walce takie.
Tak jest.
Inne, bo one właśnie są... Ciekawiło mnie, jak to dokładnie równomiernie rozrzuca, czy to tak fajnie robi, jak tu cała ta taśma pracuje, to wszystko, bo one są strasznie wysokie. Bo koła mają pod spodem i to duże mają te koła, nie niziutkie takie jak polskie rozrzutniki.
Wysokie, wysokie.
I już otwieranie burt jest inne, kurde.
No nie, lepsze.
A to cyklopa też masz.
Tyż mon.
To jest Nuin.
No i to.
To samo co chrzestny mój.
Tak jest.
Od UNHZ. Łapy. Tam siłownik od UNHZ, czy jak to jest? Nie. To jest Nuin czy nie Nuin? Czy UNHZ? Nie wiesz już.
Nie wiem.
Mi się wydaje, że to jest UNHZ, bo jest pomarańczowy, tam jest cały...
Bo on był malowany na zielono.
Tak, a on jest pomalowany na zielono, tak? Mi się wydaje, że to jest UNHZ, co one mają, że na kabinę tutaj bierzesz na siebie całą tę obrotnicę, one się obracają, można powiedzieć, praktycznie dookoła. No, a prędzej ktoś w komentarzu bardziej będzie wiedział, ja się tam nie znam na tym.
No nie. Talerzóweczka.
Jakiś nowy nabytek?
Nie, to była po 60.
Ona w ogóle robiła, czy ona pomalowane ma talerze, bo ja nie wiem.
Z tyłu my zmienialiśmy, a przód to został, bo były gładkie z tyłu.
Mhm. Kurde.
Do sprzedania jest.
Do sprzedania chcesz sprzedać?
No, chcę sprzedać.
A czemu tak? Nie zostawiasz sobie?
Bo pod Zetorka teraz mało.
Aha, i chcesz coś większego.
<laughs> Większego.
To się nie dziwię.
No.
A na ile? Który to jest rocznik w ogóle? Długo u ciebie jest?
11 rocznik.
A to już długo trochę u ciebie, to już coś...
Poczekaj.
To robiłeś nią chyba cały czas.
No, 11 rocznik.
To jeszcze się fajnie trzyma. Bo cały czas pod zadaszeniem, to się trzyma, kurczę.
No.
Najlepiej jak się właśnie wszystko trzyma. Najlepiej to mieć miejsce i zadaszenie i się wszystko właśnie trzyma.
No nie? Tutaj trzeba przedłużniki zrobić, to by było.
No, dokładnie. No, najlepiej to by zrobić, jeszcze przedłużyć, wypierniczyć i tu zadaszenie pociągnąć. Dobra, ciągniemy dalej. Jest i maszyna roku.
Jak to na typowym małym gospodarstwie, nie?
No nie?
Rusek pierwsza klasa.
Musi być.
Kurczę. No i oczywiście Biarcki.
Tak jest.
Ile to ma? 300?
300 równe.
No fajna mała beczułka.
No nie?
Widzisz do nim, wow, jak to jedzie, kurde. A to jest co, rewers? Przód, tył?
No, ręczny.
A ręczny.
Tak.
Aha, ciekawe. Kurczę. Ciekawe ci powiem. Widzę właśnie, że ma belki od 60.
Od 60.
Kurde, to on sobie teraz może dźwigać na takich łańcuchach, żeś zrobił.
No.
A.
Widzisz, że zaczep zmieniłem na nowy.
Mhm.
Światło od 60, halogeny z kabiny. <laughs> No.
Ale to żeś w niego trochę włożył. Zobacz.
Siedzenie nowe.
Pomalować go inu.
Będzie malowany, w kolejce już czekał.
I kurde, i można robić. Właśnie widzę, siedzenie też nowe. No sprzęt istny do roboty.
No.
Bo jak teraz pompę zrobione, to chodzi.
To chodzi.
Co tam jeszcze mam? Orkan.
Orkan.
Tu polski, nie polski. Nie wiesz nic. Nie wiesz na...
Chyba polski, bo czerwony.
Malowany.
<laughs> No nie?
No. Prasa Forschnitt.
Na chodzie.
Na chodzie, bo tu prasowane co chwilę.
No.
Jest tego, bo to sianko chyba nią prasujesz, co nie?
Cały czas siano.
No. Jest i drążek nieszczęsny od 60.
Od 60.
No i wały, które zostały samodzielnie zrobione, czyli rolnik konstruuje. No.
Dokładnie. <clears throat>
A no widzicie, nawet Sławkowi się nie chce zrobić, żeby kupić głupiego wała i zrobić ceramko, czy tam zespawać czegoś, bo to nie jest duży koszt.
No nie?
Tu widzę, że miałeś coś od kunia chyba, co nie?
Od kunia, bo to kuń ciągnął to.
No.
Ten walec.
To jemu się nie chce zrobić, a to widzi ta. Takich najmniejszy gospodarz zawsze będzie się starał sobie robić coś, żeby było.
No nie?
No i na koniec mamy jeszcze agregat. No. Bometu chyba też mi się wydaje.
Bomet, bomet.
Widzę, że Bomet znana marka tutaj u ciebie. Bomet talerzówka, tak?
No.
Bomet to i coś jeszcze chyba było Bometu. No. Także Bomet tutaj króluje. A rapeczki 2, 2, 10.
20.
Model U724/3, data 2014.
No.
To jest po co? Po 60 chyba, nie?
Po 60 był.
Rusin dałby radę?
Rusinem targałem nim, ale pod górę no to mu słabo Rusin.
<laughs> To nie ma co dziwić.
<laughs> No.
Brakuje po prostu obciążenia i mocy w takim ciągniku.
No nie.
Dobra, w takim razie ja się będę z wami żegnał. Taka krótkie oprowadzanie.
No nie.
Pożegnaj się z widzami. Na razie, siemano.
Cześć. Cześć.
I co? I do następnego jakiegoś vloga. Także trzymajcie się, cześć i na razie.